Cześć, słuchajcie. Nie wiem, czy to ktoś obejrzy, czy nie, bo dzisiaj idę na ekstremalną drogę krzyżową, więc raczej będę sam i chciałbym być sam i nie będę nagrywał. Z drugiej strony, <clears throat> jak szukałem informacji, jak się przygotować do tego, co robić, to się okazuje, że tych informacji jest bardzo mało, tak naprawdę. <clears throat> No i sam nie wiem. Może wyciągnę tą kamerę miejscami, a może nie. A może ją wyciągnę i nagram coś i będzie to tylko dla mnie. A może wrzucę to do... na YouTube, żebyś ty mógł, mogła, mógł sobie to zobaczyć. Na razie, na razie jedziemy, czy jadę teraz do Wąwolnicy samochodem. Za mną jedzie sąsiad Jacek. Czekajcie. Ja tam zostawię moje auto i Jacek mnie zawiezie do domu. Więc o tyle będę miał fajnie, że jak dojdę, to sobie wrócę samochodem. Z kolei jak nie dojdę i zostanę gdzieś w połowie drogi, no to nie będę miał czym wrócić. <laughs> Więc to jest kolejna mobilitacja, żeby przejść całość. I co? Wybrałem trasę taką, która przechodzi koło mojego domu. Nie zastanawiałem się za bardzo nad tym. Stwierdziłem, że ta chyba będzie fajna. Natomiast jak sobie zacząłem się później wgłębiać w tą trasę, to się okazało, że sporo, <laughs> sporo kilometrów jest lasem. I tak nawet myślałem, czy by nie wybrać tej trasy pięćdziesięciokilometrowej, ale tam są odcinki w Starym Gaju. No stwierdziłem, że no nie, no przecież ja nie będę po nocy chodził z latarką po gaju. No to wybrałem sobie trasę troszkę krótszą, czterdziestosześciokilometrową, która ma chyba więcej odcinków nocnych, leśnych. Więc zobaczymy, już jest, się robi trochę ciemno. Zobaczymy w ogóle, czy cokolwiek będzie widać, tak? Najważniejsze, że mam jakieś lampeczki, mam jakąś e, latarkę e, i będę po tych polach chodził tutaj naokoło, które są gdzieś, z tego co widziałem. No zobaczymy.
Cześć, postanowiłem jednak yy, nagrać ten film, yy, natomiast sprawy duchowe gdzieś yy, zostawiam sobie, a Wam pokażę po prostu taki fizyczny aspekt yy, tej drogi, yy, tej wyprawy yy, i to, na co trzeba się szykować. Tak jak powie, tak jak było napisane, trasa liczyć miała czterdzieści sześć kilometrów, ja przeszedłem bez mała pięćdziesiąt, tam w dwóch miejscach pobłądziłem delikatnie, gdzieś tam zawsze parę kroków się więcej robiło. Na trasie tak naprawdę były dwa takie miejsca, gdzie mogliśmy sobie, mogłem odpocząć troszkę i, i, i napić się czegoś ciepłego, coś zjeść. To w Motyczu przy parafii panie częstowały herbatą, kawą, słodkimi bułkami. I w Wojciechowie strażacy zorganizowali ognisko, gdzie też była herbata, kawa gorąca, można było się czegoś napić. I przede wszystkim ogrzać, bo jednak mimo wszystko było bardzo zimno. Na trasie oczywiście, przynajmniej tej czerwonej, na której ja byłem, były patrole medyczne, więc było w moim odczuciu dość bezpiecznie, fajnie. No natomiast trasa prowadziła przez jakieś podwórka, zdarzało się przejść jakieś pola, nie do końca w stu procentach była intuicyjna i pewnie też o to chodziło, żeby każdy uczestnik tej drogi krzyżowej jednak no nie miał tak łatwo, tak? Bardzo fajne rozważania, można było czytać, można było sobie odsłuchać. No i tak naprawdę droga, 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 oglądajcie.
Słuchajcie, postanowiłem jednak troszkę nagrać, bo to jednak jest przeżycie. Kot chyba. W sensie idziesz w nocy sam. Tu akurat są domy jakieś, ale tak naprawdę jakimiś dziwnymi wąwozami, jakimiś przesmykami. Jedyna żyjąca istota to kot. Kić, kić. A jeszcze nie wyszliśmy z miasta. Tak naprawdę teraz idę przez Lipniak. Z tym, że powiem szczerze, ja znałem inny Lipniak. Jestem przed siódmą stacją. Jest godzina, nie wiem która, dwunasta, nie wiem coś, potem wam powiem. No i tak generalnie, czekajcie, przełączę. Generalnie jest tak. Tam idę, a tam ktoś idzie za mną. Widzicie światełko. A ja idę tam. Tam ktoś przede mną chyba już jest na siódmej stacji. Zaraz go dogonimy.
Jest trzecia dwadzieścia. Idziemy do jedenastej stacji. Krajobraz zmienił się na leśny. Teraz jakieś dwa kilometry. Będziemy mieć coś takiego. Może mnie będzie widać, jak się przełączę. <clears throat> Tak więc jedenasta stacja przed nami. Później już będziemy szli tylko bokiem lasu i yy, łąką, polami. <clears throat> Tak więc tylko trzeba będzie uważać na nogi, bo jest nierówno. I trochę zmrożony, troszkę nie. A poza tym jest fajnie. Tylko trzeba teraz ten lasek przejść. On, jak widzicie, <clears throat> tak sobie wygląda. Cześć, jest trzecia czterdzieści jeden. <clears throat> Powoli wychodzimy z lasu. Tylko tak jak widać, tu prawie ścieżki nie ma. Ciężko ją namierzyć. Natomiast jest jakieś zielone. O, no i tak, tak to widać dookoła. Ale idziemy. Niedługo powinniśmy z niego wyjść. Zobaczcie, jak pola są zmarznięte.
Zimno. Minęliśmy jedenastą stację. Idziemy do dwunastej. Jakieś, nie wiem, czterdzieści pięćdziesiąt minut będę miał. Będę szedł do, do dwunastej stacji, tak. Zobaczcie, już świta. Jest piąta, a ja mam dwa i pół kilometra do przedostatniej stacji. A potem nie wiem, ale przypuszczam, że jeszcze z trzy na pewno. Tak więc będę na miejscu, jak będzie już świtało, tak porządnie, bo już tam ładnie słońce wschodzi. Oczywiście nikogo nie ma. A już widno, zostało mi półtorej kilometra, kilometr czterysta, więc zaraz dojdziemy. No chyba wstawię mapkę.